Gratuluję wygranej. Udało, udało się wam przerwać serię dwóch porażek z rzędu. Jaki był plan na dzisiejszy mecz?
E, No plan był, żeby wygrać to spotkanie na pewno, e, ale już tak na serio to wiedzieliśmy, że Spójnia walczy o życie, są w ciężkiej sytuacji, więc zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że to nie będzie łatwy mecz. E, W pierwszej połowie gdzieś ta gra była wyrównana, natomiast w trzeciej kwarcie wyszliśmy z dobrą energią, agresywnością i udało się ten mecz przepchnąć już na naszą korzyść.
Zdecydowanie bardziej też poprawiliście grę, jeśli chodzi o rozgrywanie akcji. Wróciliście do tego, do czego nas przyzwyczai- przyzwyczailiście. Czy trener wskazał wam jakieś szczególne aspekty?
E, No, <laughs> trener powtarza, że koszykówka to gra zespołowa i trzeba się tą piłką dzielić. E, Gdzieś tam te ostatnie spotkania były pod tym względem trochę słabsze w naszym wykonaniu. E, Myślę, że dzisiaj ta piłka chodziła dużo lepiej, no i też dało to efekty.
Wygraliście pierwszy z trzech meczów domowych, jakie przed wami. Kolejne mecze ze Stalą i z Anwilem. Który z tych meczy pan uważa będzie naj, najtrudniejszy dla was?
Nie ma łatwych meczy w, tym, w tej lidze. E, Tak samo przyjedzie Stal, która będzie walczyła o życie, przyjedzie Anwil, który jest znakomity w tym sezonie, więc tutaj nie ma tak naprawdę łatwiejszych czy cięższych meczy. Trzeba do każdego wyjść skoncentrowanym na sto procent i starać się wygrać.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dzięki.
Dziękujemy. No tak, prawda jest taka, jak...